Każdy ma swoje preferencje i gusta. Mary jest jakaś dziwna. Te ryby jej się nawet podobają.
Ew.
O gustach się nie dyskutuje, ale samo patrzenie na to jest obrzydliwe.
Mm.
Emma, przestań jęczeć. Musisz zjeść ryby, czy ci się to podoba, czy nie. Jakie ogromne!
Aha. Ew.
Emma nie chce się poddać, więc wpada na genialny pomysł. Będzie tylko udawać, że je ryby. Wystarczy tylko odwrócić uwagę Mary. Niestety zawsze zdarzy się jakaś niespodzianka. Mary rozgryzła jej plan, więc nie ma ucieczki. Musi spróbować ostatniej ryby. Paskudna? No, każdy lubi coś innego.